Powiedz, jak tutaj się lata w Macedonii.
Wydawało mi się, że będę miał obcykany teren, jednak się pomyliłem. Nie, nie idzie mi to zbyt dobrze.
Byłeś wcześniej tutaj na czeskich zawodach, tak?
Tak, byłem na wszystkich zawodach, nawet mi nieźle szło. Popełniłem jakiś tam błąd z zapisaniem programu, ale znaczy z zapisaniem traka. No i tutaj właśnie myślałem, że nie popełnię tego błędu, ale znowu go popełniłem.
A jak Ci się ogólnie podoba w Macedonii tutaj?
Miejsce jest super, do latania jest jedna najważniejsza sprawa, która tutaj jest, to jest, że pogoda jest zawsze dobra, więc czy jestem tutaj drugi raz i drugi raz po prostu mamy praktycznie, nie wiem, czy to w ogóle możliwość jest nierozegrania zawodów w tym miejscu, gdyż tu cały czas po prostu jest słonecznie. Jeśli wychodzi jakaś zła pogoda, to jest jeden dzień i na drugi dzień mamy znowu piękną pogodę i jest latanie. Także nie wiem, czy to kiedyś wykorzystano dzień rezerwowy zawodów.
A jeżeli chodzi o bezpieczeństwo latania tutaj?
Bezpieczeństwo też jest bardzo duże moim zdaniem, gdyż dużo latamy po płaskim, nie ma tu jakichś specjalnych drutów z wysokim napięciem, zabudowa jest raczej rzadka, więc jest bardzo dużo pól do lądowania. Nie ma żadnych problemów z tym. Myślę, że jeśli chodzi o ludzi, którzy wchodzą w latanie zawodnicze, jest to super miejsce.
A gdzie byś chciał zawody w przyszłym roku?
Ja chyba optowałbym za Bułgarią.
A co myślisz o zrobieniu też w Polsce Skrzyczne Żar? Czy jest to do zrobienia? Z jakimś terminem takim rezerwowym?
Powiem tak, myślałem nad tym bardzo poważnie, żeby właśnie zrobić jakieś fajne zawody u nas na Skrzycznym, żeby nasze jakby to też stowarzyszenie się tym zajęło, tylko że przez 5 lat analizowałem pogodę, które miesiące się do tego nadają i wychodziło mi, że kwiecień.